Ech, codziennie tak się staram cały czas, żeby być szczęśliwą. Wszystko robię, wszystkie techniki, które mi mówią, ale nadal czuję się nieszczęśliwa. W czym jest ten sekret w ogóle szczęścia? Czy miałaś też takie pytanie? Czy czujesz, że innym jakoś bardziej łatwiej się powodzi być szczęśliwym, osiągnąć ten sukces, mieć wszystko, czego oni chcą, a ty siedzisz i rozumiesz, i to mi nie pasuje, i to nie pasuje, i tego nie mogę zrobić, i tego nie mogę osiągnąć. No w czym jest mój problem? Dlaczego tak ciężko jest? Czy zastanawiałaś się, czy miałaś coś takiego? Ja pamiętam na początku swojej pracy, na początku swojej drogi życiowej miałam to. Powiem Wam szczerze, że miałam i dzisiaj chcę Wam powiedzieć o trzech błędach, które robią ludzie, które ja też popełniłam na początku, które nie dawały mi być szczęśliwą, nie dawały mi cieszyć się ze szczęścia, cieszyć się z zapachu tych kwiatów, z piękności tych kwiatów, z tego, że my istniejemy. Nie czułam tego wdzięczności tej nie czułam. No to dzisiaj o tym więcej będzie. Dlatego jeśli chcesz praktycznych i te metody, które Ci w rzeczywistości pomogą, doradzą, będą w ogóle totalnie za darmo, to oglądaj to wideo do końca. Powiem w każdym punkcie, jak to możesz zrobić. Nazywam się Ewelina Tymul i jestem ekspertą w pracy z nieświadomością, także podświadomością. Jestem terapeutą duszy, a także psychologiem duchowym, psychologiem holistycznym i pomagam ludziom, żeby osiągnąć swój sukces, żeby osiągnąć to szczęście, poczuć w końcu we środku to szczęście i żyć szczęśliwie, prawda? To przecież wszystkie później aspekty, relacje, zdrowie, biznes, pieniądze, to wszystko już to będzie. Jeżeli będzie ten jeden malutki, bardzo mały w ogóle element szczęścia. Dlatego teraz porozmawiajmy o tym szczęściu, jakie my popełniamy błędy, że jego nie osiągamy, nie czujemy. Pierwszy błąd, który my bardzo często, i ja również, nawet dotychczas czasami, może jakaś myśl szczelnie, ale później tą myśl trzeba zabierać i wyrzucać daleko, daleko, żeby jej w ogóle nie było nawet widocznej, to wtedy, kiedy my porównujemy siebie do innych ludzi. Tak, tak, my bardzo często porównujemy. Ta ma ładniejsze ciało, ta ma więcej dyplomów, ta ma, albo ten ma, rozumiemy, tak, że mówię tutaj i dla mężczyzn, i dla kobiet, ta albo ten ma więcej doświadczenia, ten, ta ma więcej pieniędzy, ten, ta ma więcej lat i dlatego ona jest bardziej profesjonalna wygląda. Nie. Ty masz wszystko to, co tobie jest ważne i co ty możesz mieć. Wszechświat ci dał takie zasoby, takie możliwości. Dla tej osoby dał takie możliwości, takie zasoby. Pamiętajmy też, że razem z zasobami, z jakimiś różnymi nawet potencjałem, nam wszechświat daje problemy. Te problemy my musimy rozwiązać w tym życiu. Jeżeli my ich nie rozwiązujemy, No to tkwimy na miejscu, a nawet jeżeli jeszcze nawet idziemy do tyłu. I wiadomo, nawet te media społecznościowe, Instagram, Facebook nam nie pomagają przestać porównywać siebie do innych. Ta albo ten poleciał na Malediwy, ta albo ten kupił nowy komputer, nowe mieszkanie, nowy dom, nieważne. I cały czas myślimy, a co ja osiągnęłam w swoim życiu? A jejku, ja nie mam ni tego, ni tego, ni tego, ni owego. Boże, moje życie chyba jest gównem. Ja jestem gówniana, ja jestem gównem. Takie zaczynają u nas myśli powstawać, tak? I to tylko dlatego, że my nie idziemy po swojej drodze życiowej, a zawracamy na inną drogę. Słuchajcie, ta Basia, Kasia, Zosia, Paweł, Jan, nieważne. On ma swoje życie. Wy do tego życia nie macie nic wspólnego. Koncentrujcie się na swoim życiu. Ja mam swoje życie, ja mam swoją drogę i idźcie w tą drogą prostą linię, a nie zakręcajcie, a tutaj ja zakręcę do Jana, tutaj ja zakręcę do Pawła, tutaj ja zakręcę do Zosi, tutaj ja zakręcę do tego. Nie. Nawet jeżeli wy macie jakiś tam trening, mentoring, pamiętajcie, ta osoba wam mówi swoje doświadczenia, wy słuchacie tą osobę, wchodzi to do waszego mózgu, ale wy to sami później przetrawiacie i robicie te decyzje, które są dla was najlepsze. Nawet po oglądaniu to wideo, wy możecie, aha, dobrze, tutaj Ewelina powiedziała to, tutaj Ewelina to powiedziała, jak dla mnie to wdrożyć, jak dla mnie będzie najlepiej, jak to ja wdrożę. Tak? Nie chodzimy dookoła wszędzie, ta osoba mądrzejsza, ja to zrobię, bo ta osoba mi powiedziała. Oczywiście możemy jakieś tam doświadczenie posłuchać i tak dalej, jakieś tam wiedzę większe, ale ja mam swój mózg na głowie. Słuchajmy i mówmy to, co ja w rzeczywistości myślę. Bo kiedy my zauważymy, że to, co my myślimy, to, co my mamy, jest dla nas priorytetem, to później my przestaniemy myśleć, patrzeć na innych ludzi, którzy coś osiągnęli, coś mają. Tak? Bo teraz w mediach społecznościowych strasznie dużo jest tego. Stań się milionerem, ja stałam się milionerem w 30 dni, osiągnij ten sukces ze mną, osiągnij ten sukces ze mną, super, oni osiągnęli. A w rzeczywistości nawet nie wiemy, czy w rzeczywistości oni osiągnęli ten sukces, prawda? Niektórzy chcą tylko się pochwalić. Zobaczcie, ja tutaj chodzę na siłownię, a jeden dzień tylko poszedł właśnie na Nowy Rok i wszystko. I zrobił tam 1010 zdjęć, nic nie posportował, ale w każdy drugi dzień, o już tydzień sportuje. Tak, a to był ten sam po minucie, nie? Na przykład następny. Przyubrał się ten człowiek w inne ubranie sportowe i zrobił następne zdjęcie. Też takie coś może być. Słuchajcie, my żyjemy teraz nie w realnym życiu. My teraz mówimy o social media, gdzie każdy chce pokazać, co on osiągnął, co on ma. A w rzeczywistości, jeżeli ktoś wam pokazuje, co on ma, to on nie żyje w realnym życiu. On tylko chce coś osiągnąć, tak? Chce osiągnąć te lajki mieć, chce mieć tą sławę. Nawet jeżeli to nie jest w rzeczywistości prawdziwa sława. Można zrobić tak, że robimy detoks social media, odłączamy telefony i tak dalej, ale czy to w rzeczywistości Ci pomoże? No nie za bardzo. Bo jeżeli Ty wyjdziesz na podwórko, zobaczysz jakąś dziewczynę, która ćwiczy czy coś, o nie, ja dziś znowu nie ćwiczyłam, zjadłam pączka na śniadanie, o nie, znowu, znowu ja mam gorsze ciało niż ten, Boże, to na przykład.
I to już nie będzie Ci pasowało. Dlatego jednym z najlepszych właśnie tutaj ćwiczeń, praktyk to weź kartę papieru albo zadaj sama sobie pytanie, czego ja w rzeczywistości chcę i co ja dziś mogę zrobić, jaki pierwszy, najmniejszy krok ja mogę dziś zrobić, żeby osiągnąć i być bliżej swojego szczęścia. Oczywiście zrobić może później plan, coś działać, coś pracować, ale to już jest na inny temat. Drugi błąd, który też często popełniamy, to jest ignorowanie swoich potrzeb. Najczęściej to właśnie mają kobiety niż mężczyźni. Najczęściej to mają też kobiety, które chcą wszystko oddać dla swoich dzieci. Mama mnie urodziła, ja wszystko dla niej oddam, tak? Dlaczego my to robimy? Bo może czujemy poczucie winy do mamy, że ona nie miała mojego ojca, nikt jej nie pomagał wyhodować mnie, tak? Na przykład. Albo ojejku, moja córka potrzebuje, już ma 18 lat, ale potrzebuje mojego wsparcia, moich finansów i tak dalej. Nie, słuchajcie, wszędzie ze wszystkim musi być balans i równowaga. Nie musimy podcierać, tak powiedzmy, dupę swojej córki, która ma już może 20 lat. Przepraszam bardzo, ta osoba już ma swoje życie. Wy jej przeszkadzacie się rozwijać. Zamiast tego, żeby koncentrować całą swoją uwagę na tej osobie, zwróćcie uwagę na siebie. Oczywiście jest o wiele łatwiej zwrócić uwagę na inną osobę. Jest o wiele łatwiej zobaczyć to, co inna osoba chce. I może później posiedzimy, o, jeden dzień mi ktoś pomoże. Nie, nikt nam nie pomoże. Niestety taka jest przykra prawda. Nikt nam nic nie jest dłużny, nikt nam nic nie pomoże, jeżeli my sami sobie nie pomożemy. Zapiszcie sobie to nawet na czerwono. Jeżeli ja sobie nie pomogę, to nikt więcej mi nie pomoże. Nieważne, jak mocno mnie kochają rodzice, nieważne, jak mocno mnie kochają moje dzieci, nieważne, jak mocno kocha mnie mój partner. Jeżeli ja sama siebie nie lubię, jeżeli sama sobie nic nie pomogę, no to nikt mi nie będzie mógł, nie będzie w stanie pomóc. Bo tylko wy wiecie odpowiedź na każde swoje pytanie. I kiedy stawiamy innych na pierwszym miejscu zamiast siebie, my później odczuwamy co? Wyczerpanie emocjonalne. Brak satysfakcji z tego życia, brak satysfakcji z momentu. My myślimy, że świat jest niesprawiedliwy, świat jest w ogóle oszukany, bo ktoś nam coś powiedział, że trzeba robić innemu dobro i to się wróci. Tak, to prawda, to się wróci. Ale kiedy my robimy zbyt dużo dla innej osoby, dla siebie nic, no to my wtedy światu pokazujemy, ja jestem niewarta, ta osoba jest warta. Dawaj wszystkie moje zasoby dla tej osoby. Moje zasoby oddawaj. Tak, tak, wszystkie, wszystkie, niech oddaje. Pieniędzy, zdrowie, wszystko niech tam idzie, wszystko. Po co mi jest potrzebne? Ja tutaj вот siedzę, mi nic nie jest potrzebne, tak? Jeżeli teraz siebie poznałaś, poczułaś, że to może jesteś ty, to zastanów się już dzisiaj, dlaczego po pierwsze ja siebie tak traktuję. Dlaczego ja nie widzę, na ile ja jestem zajebista nawet, prawda? Na ile jestem wspaniała. Pamiętajcie o tym, że wszystkie te rzeczy musicie widzieć, musicie sobie przynajmniej wypisać na tą kartkę papieru, żebyście wy to widzieli i szlibyście w tym kierunku, w kierunku swojego szczęścia, w kierunku tego, że ja jestem ważna dla siebie, ja jestem priorytetem. Dlatego zrób już dziś coś dla siebie. Bo zastanów się, co ty zawsze marzyłaś zrobić, co najbardziej ty chciałaś zrobić dla siebie. Może położyć się do wanny odpocząć, może maseczkę na twarzy, może pooglądać film, może zjeść lody, no nieważne. Zapytaj u swego wnętrza, możesz położyć lewą rękę na serce, jak zawsze mówię, zapytać, co moja dusza chce, czego moja dusza w rzeczywistości potrzebuje, czego ja chcę odczuć od swojego ciała, co ja chcę otrzymać od tego świata, tak? Co ja mogę sobie dać już teraz, dzisiaj, tą sekundę. Może nawet, no nie wiem, wyjść na podwórko, umalować się, pójść potańczyć. Zrób to już teraz, przynajmniej 10 minut sobie wydostań ze swojego kalendarza, ze swojego planu dnia. Zrozum, te 10 minut, kiedy ty potańczysz przed lusterkiem, przy swojej ulubionej muzyce, ty będziesz miała tyle motywacji, tyle energii. Nie wyobrażasz ile. Później te wszystkie zadania, które ty powiedziałaś sobie, że zrobisz za 8 godzin, zrobisz w 4 godziny. Tylko dlatego, że ty sobie pozwoliłaś być sobą i swoim chęciom, marzeniom może nawet, pozwoliłaś być, istnieć, a nawet ich zaczęłaś realizować. Wow! Spróbuj w rzeczywistości. Jak ja to spróbowałam, to po prostu byłam w takim szoku, że to coś może w ogóle ma jakieś znaczenie, w ogóle może być, prawda? No to teraz właśnie spróbuj, zapisz sobie, czego ty chciałaś zawsze osiągnąć i rób to oczywiście. No i ostatni, trzeci błąd to skupienie się bardziej na problemach niż na ich rozwiązaniu. Prawda? Jak bardzo fajnie jest, można skupić się na jakimś problemie, że czegoś nie ma, ja nie mam zasobów, nie mam pieniędzy, o jak jest mi ciężko, zamiast tego, żeby zrozumieć. Słuchaj, ty możesz pójść do pracy, możesz tutaj zrobić, możesz jakiś krok dzisiaj pierwszy malutki zrobić i ty jutro już osiągniesz więcej. Prawda? Jeżeli ty zrobisz dziś ten malutki krok, na przykład chcesz osiągnąć coś więcej, tak? Chcesz, żeby twój cel by się osiągnął. Zapisz plan działania. Co ty musisz zrobić dzisiaj, co jutro? Po kolei. Nawet 10 minut mogą w dzień zmienić. Ja ostatnio zauważyłam, że jeżeli my robimy 1% więcej każdego dnia, tak? Przynajmniej 1% w czymś. Na przykład ja się teraz uczę francuskiego. 1% francuskiego w dzień, to za 365 dni ja będę znała francuski na 365% więcej niż wtedy, kiedy zaczęłam. To zrozumcie, to już jest duży efekt. A wy zapiszcie, co wy chcecie, czego wy chcieliście osiągnąć, zrozumieć, mieć.
I to róbcie po 1%. Zobaczcie, jak ten 1% dużo co wam daje. W tydzień to już jest 7%. Tak? Zrozumcie, jeżeli wy sobie postanowicie 10 stron dziennie przeczytać jakieś książki, przeczytacie 10 stron, też bardzo was proszę, żebyście wy to nie tylko przeczytali na szybkości, ale też zrozumielibyście, zanotowalibyście dla siebie, dla swojego życia, co możecie z tego wyciągnąć, co możecie inaczej zrobić w swoim życiu i następnie zobaczycie, że wy przeczytacie tak dużo też książek rozwojowych, tak? 10 stron dziennie, to policzmy, ile to będzie. 10, 365 dni plus 10 to będzie 3650 stron. No to jest strasznie dużo. To już ile książek można wam powiedzieć? No 10 książek na pewno, prawda? Jeżeli po 300 stron. To wy 10 książek możecie przeczytać za rok. Wow. I to tylko 10 stron. A niektórzy ludzie czytają szybciej, więcej, mają więcej czasu, prawda? I to może na 20, może 30 stron sobie przeczytać. Jak dużo można osiągnąć, naprawdę. Każdy z nas ma jakieś trudne momenty w życiu. Ale jeżeli my zauważymy te światło w końcu tunelu, to my będziemy mogli szybciej dojść do tego światła. Szybciej dojść i zobaczyć to światło. Zamiast tego, żeby skupić się, jakby można to odwrócić od tego światła i patrzeć w tą ciemność, zamknąć jeszcze oczy, jakoś się zamknąć, żeby tylko nie widzieć to światło. A przecież rozwiązanie jest zawsze bardzo blisko, prawda? To zauważcie wszystkie, przypomnijcie swoje poprzednie problemy, jakie byli w waszym życiu. Byli problemy, tam egzaminy, coś tam spinka w pracy, czy coś w tym stylu. Przecież te problemy też mijały, prawda? I kiedy oni mijali? Kiedy wy coś robiliście w tym kierunku, w tym kierunku, tak, w tej stronie. Robiliście coś, no te problemy mijały, prawda? Możesz teraz sobie wypisać na kartce papieru swoje problemy i zapytać sobie, tak, u siebie, co ja mogę teraz zrobić? Co ja mogę zrobić, żeby ten problem zamienić, tak, zmienić. Możecie też słowo problem zamienić na inne słowo, wyzwanie, cel, coś, co trzeba rozwiązać, nieważne. Tutaj wy sami wybieracie, możecie nawet zobaczyć synonimy problem i zobaczyć, jakie są synonimy. Dobrze, teraz ja też zachciałam już popatrzeć, jakie są synonimy słowa problemu, tak? Najbardziej mi się, który już spodobał na początku, jest problemik, tak? Jakaś trudność, kłopot, dylemat, komplikacja, zawikłanie, szkopul, zagwozdka, przykrość, <laughs> golączka, tak? Jakiś zgryz, pasztet, nie wiem, czy to już jakby o tym mówi się, czy już nie. Jakaś kwestia, sprawa, temat, materia, zagadnienie, zadanie, pytanie, zapytanie, zagadka, przedmiot, rzecz, dylemat, punkt, wątpliwość. To, jakie słowo dla Was najbardziej gra w waszej duszy, w waszej głowie. Napiszcie sobie, zamiast problemu na przykład, jak ja mogę rozwiązać to zadanie? Jak ja mogę rozwiązać tą zagadkę? Tak, na przykład mam problem na przykład z swoim szefem, to jak tą zagadkę ze moim szefem ja mogę ugryźć, tak? Jak mogę ją przepracować? Jak mogę zmienić ją?
I już zaczynacie patrzeć inaczej, bo też słowo problem ma bardzo dużo negatywnych uczuć. Dlatego szukajmy dla siebie te słowa, które są dla nas, wiecie, wspierające i dla nas bardziej takie motywujące. To byli trzy problemy, które ja najczęściej widziałam i u siebie, i u innych ludzi, tak, powtórzmy ich, czyli porównywanie siebie do innych ludzi, ignorowanie swoich potrzeb, a także zamiast rozwiązywania swoich problemów, zagadek, my bardziej skupiamy się na tych zagadkach, prawda, na tych problemach. Możecie jeszcze raz pooglądać to wideo, żebyście lepiej, bardziej zrozumielibyście, moglibyście też wypisać niektóre aspekty do swojego zeszytu pracy nad sobą. Proponuję Wam również zaprowadzić taki zeszyt, żeby codziennie widzieć swoją pracę. Możecie również, robiłam taki kalendarz adwentowy, 24 dni, w tym każdym 24 dni mówiłam o jakimś zadaniu, jakichś ćwiczeniach. Możecie też to zrobić, żeby zmienić swoje życie po trochę. Każdy dzień to jest moment, jest jakaś energia też nowa oczywiście, ale też szansa na zmianę, na realizację swoich marzeń. Dlatego jeśli Ci się spodobało to wideo i wiesz, że innym ludziom to wideo też pomoże, to będę Ci bardzo wdzięczna, jeżeli udostępnisz to wideo. Klikaj również lajka, znasz, dla Ciebie to nic, dla mnie to jest bardzo dużo, a dla YouTube'u to oznacza, że moje wideo dało jakąś wartość i te wideo zaczyna rozprzestrzeniać się dalej. Czym więcej ludzi będą widzieli to wideo, czym więcej ludzi przestaną robić te błędy, tym więcej ludzi stanie się szczęśliwych. A kiedy więcej ludzi stanowi się szczęśliwych, my również stanowimy się szczęśliwi, ponieważ kiedy my widzimy więcej uśmiechów na podwórku niż smutne twarze albo coś jeszcze, u nas już automatycznie wydzielają się hormony szczęścia w organizmie, prawda? Więc czym więcej pozytywnych ludzi, czym więcej szczęścia w życiu innych ludzi, tym więcej szczęścia w naszym życiu. Pamiętajmy o tym. A jeżeli jeszcze nie subskrybujesz mój kanał, to zapraszam Cię do subskrypcji, bo mówię bardzo dużo o różnych właśnie rzeczach, o niektórych może jakichś szansach, może jakichś praktykach, ćwiczeniach, które oczywiście zmieniają życie ludzi. Dziękuję Ci bardzo, że byłeś razem ze mną. Pa, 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 pa.